Cudowna, cykliczna impreza, która wieńczona jest wspaniałymi kampami. Dzieci cały rok pracują w szkołach swoich, w których uczą się szachów pod okiem instruktorów w całej Polsce. Jest wielki sukces tego projektu, że dzieci zobaczyły, że istnieje świat offline, a nie tylko online. Przede wszystkim zabawa, integracja. Nasze zadanie jako trener było zachęcić, nie zniechęcić i to się udało. Jesteśmy bardzo dumni i szczęśliwi, że mogliśmy być częścią tego projektu i mamy nadzieję, że ten projekt będzie trwał, bo i dla tych młodych dzieci to jest wskazane i potrzebne.
Mega miło jest ogólnie na szachach.
Bardzo mi się podobają, bo ta gra odstresowuje i uspokaja.
Zajęcia są fajne, pan jest miły. Y...
Bardzo miły.
A poza tym ja lubię grać w szachy, się nauczyłam tutaj dużo.
A na zajęciach robimy dużo rzeczy. Gramy, uczymy się.
Po prostu polecamy. Można się naprawdę dobrze nauczyć grać.
I dużo nauczyć.
Moja wiedza o szachach wzmocniła się i teraz wiem, co to są szachy, a wcześniej nie wiedziałam. I teraz dobrze umiem grać i zawsze jak mam wolny czas, to gram w szachy.